Proszę Państwa, w środku Lasu Bemowskiego znajdują się takie tajemnicze ruiny. To właśnie w tym miejscu znajdował się budynek radionadawczy, budynek elektrowni radiostacji Babice, poszczególne elementy infrastruktury tej radiostacji. Cała infrastruktura rozciągnęła się na przestrzeni czterech kilometrów. Stąd rozpoczynały się wieże i tych wieży było dziesięć i to były wieże wysokości, proszę Państwa, stu trzydziestu metrów. Także to można porównać dzisiaj do tarasu widokowego Pałacu Kultury. dziesięć takich wież podtrzymywało antenę radionadawczą o długości czterech kilometrów. Infrastruktura była potężna. Ona powstała na skutek zakupu patentów amerykańskich, Radio Corporation of America. Natomiast warto wiedzieć, że tutaj w tej infrastrukturze ogromne serce włożyli polscy inżynierowie. Na przykład te wszystkie maszty wysokie były budowane przez firmę Rudzki i Spółka. Także dzisiaj pozostały pozostałości. Warto zobaczyć te pozostałości, ponieważ to jest stal, która ma sto lat i ona właściwie nie uległa korozji. Dlaczego jest to tak ciekawe? Ponieważ to jest największe osiągnięcie drugiej Rzeczpospolitej w dziedzinie komunikacji, w dziedzinie radiokomunikacji i Polska dzięki tej radiostacji uzyskała niezwykłe miejsce w Europie, ponieważ my w latach międzywojennych wygrywaliśmy przetargi na dostarczanie wiadomości międzykontynentalnych. Transatlantycka radiotelegraficzna stacja Babice służyła Polsce przez cały okres międzywojenny. Proszę Państwa, oddawała Polsce nieocenione usługi, choćby bezpośrednią łączność z giełdą nowojorską. Później przyszła druga wojna światowa, kampania wrześniowa. Radiostacja nadawała swoje sygnały do ósmego września, kiedy potem została uszkodzona przez Niemców. O te tereny toczyły się ciężkie walki. Pomiędzy piętnastego września a dwudziestym siódmego września te tereny nazywane były pozycją Babice-Boernerowo. Tutaj bohatersko walczył między innymi dwudziesty szósty Pułk Piechoty dowodzony przez majora Jacka Decowskiego z piątej Dywizji Piechoty Dzieci Lwowskich. Także proszę Państwa, lwowiacy przyszli tutaj bronić Warszawy. No i cóż, potem radiostacja została przejęta przez Niemców. Wykorzystywali jej infrastrukturę do kontaktów z ubotami pływającymi po Atlantyku.
Radiostacja działała przez ten okres wojny, a szesnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku została wyco-, wysadzona przez wycofujące się wojska niemieckie. Znajdujemy się w Lesie Bemowskim przy jednym z elementów, który ma sto lat. Jest to dawna wartownia, tak przez miejscowych nazywana czuwajką, przez to, że jest tutaj napis czuwaj. Jest to budka wartownicza, która przetrwała działania wojenne i przetrwała sto lat. Radiostacja Babice była obiektem cywilnym, służąca normalnej ludności cywilnej. Natomiast musiała być również obiektem strzeżonym ze względu na swoje urządzenia, na całą infrastrukturę i właśnie temu służyła ta czuwajka. Tutaj byli wartownicy, mieli wyposażenie nawet w ogrzewanie, także jest to unikalna budka, nigdzie takich w Polsce nie ma, tylko w Babicach. W Lesie Bemowskim znajduje się cały szlak poświęcony radiostacji Babice. Taka trasa, którą można pokonać na piechotę, można pocho-, pokonać rowerem. Natomiast tu znajdujemy się przy tablicy mówiącej o historii budynku radionadawczego. Widać przedwojenne zdjęcia, gdzie możecie Państwo zobaczyć, jak ten budynek wyglądał. Widać również maszty radiostacji Babice wielkości blisko stu trzydziestu metrów. Widać te urządzenia, które były wewnątrz budynku. Także widać, jak on był duży. To są generatory Alexandersona. Widać też prezydenta Stanisława Wojciechowskiego, który był tutaj właśnie siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku i otworzył radiostację Babice.